I woda, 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 zanim wejdzie rosół. Pomidor? Za kilogram?
No.
Nie, ale nie jestem odklejony aż tak bardzo. Adaś mówi, że jesteśmy, znaczy, że jesteśmy, ja i wy, na kanale Wujka Czarka, w tej przedziwnej, na razie jeszcze zagadkowej scenografii.
Co to kurwa jest?
No bo to decha jak decha, nie?
No właśnie.
Moi drodzy, no dzisiaj jest taki odcinek eksperymentalny pod każdym względem, ponieważ mamy dzisiaj nowy sprzęt. Adaś ma coś w kieszeni, co <laughs> tak trzymają mi, <laughs> pokazuje mi taki kawałek. On ma tu paragon. Tak czy inaczej rozpoczynamy odcinek, czy jestem odklejony od rzeczywistości, czy wiem, ile co w naszym pięknym kraju w jednym z dyskontów kosztuje. Dobra, rozpoczynamy. 3, 2, 1, jebudu! Pierwszy produkt.
Papryka, papryka, papryki.
Papryka. Adaś, ja mam powiedzieć, ile kosztuje kilogram papryki, tak? Dobra, ale w każdym kilogram papryki ile kosztuje, czy ta jedna papryka?
Tak jest. Kilogram papryki.
No wiesz, ja bym dał, bo ja nie wiem dokładnie, ile kosztuje kilogram papryki, ale takiej, bo są różne papryki. Więc słodka czerwona to nie wiem, ale będę strzelał.
Słodka czerwona.
Bo jakbyś powiedział gorzka czarna, to bym od razu wiedział, stary, ale tu ci powiem za kilogram papryki ile można? 9,80.
Za mało.
Za mało?
Za mało.
Jest droższa papryka?
Droższe.
Ale wiecie, że ja nie jem tej papryki.
Jak tak, to przepraszamy.
Ja tylko taką chili, taką drobną posiekaną, która dziaby... To mogę zjeść tylko i wyłącznie z grilla, jak sobie zagrilluję, bo taka sama, żebym sobie tak chrupał, czasami tak dają, nie? Jak przychodzisz do znajomych, zanim ci dadzą zjeść, najpierw 2 godziny gadasz i stoi taki, wiesz, takie warzywa, trochę ogórka, trochę selera, bracie taka papryka i wszyscy tak maczają w takim jakimś tym, co tak to się nazywa, dipie, takie wszyscy wpierdzielają jak króliki, a ja tak, no i piją do tego wino. Jak byłem kelnerem, to na weselach, to zauważyłem, słuchajcie, żeby się mniej narobić, żeby wesele się wcześniej skończyło, to trzeba dać ludziom się napić dużo wódki przed obiadem. Jak oni tacy zmarznięci z kościoła przyjeżdżają, tylko chlebem i solą i woda, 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 zanim wejdzie rosół.
O, to jest bardzo dobra koncepcja.
Bo jak zrobisz podkład rosołem i schabowym, to pracujesz do 9 rano. A jak dasz im najpierw się napić i dopiero potem obiad, to oni są wykończeni mniej więcej o 3, to już masz zwałkę, także o 5 kończysz wesele. No, to 4 godziny różnicy. Warto. Ile mówisz kosztuje kilogram papryki? Wiesz, ja chciałem powiedzieć, ja chciałem powiedzieć 15, ale mówię, kurczę, powiedzą, że odklejony.
13,89, więc blisko.
Powiedziałem mniej, ale teraz już będę trafiał, mam nadzieję. No teraz mamy banany. Banany mamy, Adaś, powiem ci tak. Słuchajcie, kilogram bananów, jeżeli papryka kosztowała 13, tak mówiłeś?
Tak jest.
To banany powinny być tańsze, bo to jednak takie, wiesz, Więcej ludzie jedzą, nie? Chyba.
To trop jest dobry.
No to ja w 9,80. Ile?
6,95.
Słuchaj, ja wiesz, no to zależy od dyskontu. Ja kupuję w drogich sklepach, Adaś, i ja pierdykam. Chleb. Ja pamiętam, jak byłem młodym człowiekiem, to było takie powiedzenie: stary, nie ma lekko, chleb po 8. 8.
Nie.
Ile? 6.
Nie. Jeszcze mniej.
4?
2,49.
O, i teraz mnie, poczekaj, bo teraz ja, o, to znaczy, że, poczekajcie, ja nie, chleb po 8 był kiedyś.
To jest market.
Ale to jest coś takiego, że wtedy jak chleb pokroiłeś, to bracie, on mógł 3-4 dni sobie leżeć i ani się nie ssechł, ani nie spleśniał, ani nic mu się nie stało. A ja zauważyłem niestety, że jak ja zostawię kromkę chleba do rana, to rano mogę ją wyrzucić, bo to już jest po prostu cegła. Masakra.
To prawda.
Ile? Dwa ile?
2,49.
2,40 tyle mąki?
Musi być jakiś chiński chleb.
To musi być coś tutaj, słuchajcie, no.
Musi być chiński chleb, 100%.
Jeszcze to jest pozaznaczane, gdzie masz kroić. <laughs> Taki zmarszczony, no stary, no. No to tak jest. No to chleb znowu nie trafiłem. Tutaj ani raz nie trafiłem. Moje odklejenie postępuje, można powiedzieć. Ale jestem blisko. No nie, z chlebem nie byłem blisko. Dobrze, pomarańcza. Kilogram pomarańczy kosztuje 4,60.
Nie, za mało.
8.
Bardzo blisko, ale troszkę mniej. 7,23.
No, czyli jednak chciałem tak powiedzieć, ale potem mówię, może znowu przegnę, może to nie ten dyskont, widzisz? Dobra, czyli znowu nie trafiłem, ale i to połowę, nie? Powiedziałem 4, a to kosztuje prawie 7,20. Jak postawić marchew? On ci nie utrzyma tak.
Daj mi spokój!
Słuchajcie, to, że stojące się nie utrzymuje, to ja już wiem. Ale że marchewka, kilogram marchwi naszej polskiej, jeżeli pomarańcza kosztowała 7,20 za kilogram, to marchewka musi kosztować 3,60 za kilogram.
Bardzo blisko, 4,99.
A no to nie jest, to już jest 5. 5, a ja powiem, no dobrze, no ale wiesz, no ale marchew powinna być dużo tańsza, nie? Bo jest produkowana w Polsce. Co to dużo marchew potrzebuje? No siedzieć w ziemi i rosnąć do ziemi, nie? Może to jest marchew światowa.
Może egzotyczna marka.
Nie, no dobra, no mamy, ale poczekajcie, bo ja powiem wam o swoim spostrzeżeniu. Wiem jedno, że wszystko drożeje, tak jak to sami wiecie. I kiedyś jak wyjeżdżałem z wózkiem, pełnym wózkiem ze sklepu, kiedyś, to płaciłem 200, 200 coś złotych. W tej chwili wyjechaliśmy z Edytką, ty 500 coś. Kurczę, a jak jeszcze jest to, co Adaś lubi, czyli winko <laughs> i małpeczka. Żartuję, Adaś, nie robi ci złej. On nie pije, to jest zdrowy chłopak, ćwiczy, odżywia się. Czekaj, wiesz co, muszę odebrać, bo nie wiem, czy to... Tak szybko, dobra, zobaczę. Halo?
Kopelat! Co dobrego?
Halo?
Poczekaj chwileczkę, tylko nabiję sobie fajkę, żeby mieć wszystko, co potrzebne do rozmowy, móc spokojnie rozmawiać.
No tak, to możecie mnie w dupę pocałować. Tego nie wycinaj.
Marchew i cebula. Cebula też rośnie w ziemi naszej polskiej ziemi, tej ziemi. Cebula, będę strzelał. Masz już przed oczami? 4,47.
3,89.
No, złotóweczkę się pomyliłem. Czy nie jest, a poczekajcie, nie jestem tak odklejony, żebym nagle powiedział, że za kilogram cebuli trzeba zapłacić 20 zł. Bo mniej więcej się na tych cenach znam. Oczywiście teraz jakbym powiedział, jak to nagrywamy, że cena czereśni jest 300 zł za 10 deko, to też bym się nie pomylił, bo czereśni nie ma. Kilogram ogórków. No to nie są polskie ogórki, bo ogórków jeszcze w Polsce nie ma, chyba że szklarniowe.
I tak jest właśnie napisane.
Tak jest napisane.
Tak.
Szklarniowe ogórki polskie, tak?
Tak jest.
Czyli czekaj, ile cebula kosztowała, mówiłeś? Ile tam było?
Nie mogę powiedzieć.
3. Nie możesz pomagać, a ty mi nie pomagasz. Ja cię tylko po prostu pytam o fakty, które już zaistniały.
3,89.
3,89. No to ogórek będzie droższy, bo jest szklarniowy.
Mhm.
No to ja bym ogórek tak pod 5 zł, 5,20.
Proszę pana, dycha. Bez grosza. 9,99.
Czyli jak ja proszę żonę o ogóreczka, to znaczy, że to już jest fanaberia. To już nie jest skromny czaruś, że daj mi, kochanie, z cebulką, będzie taniej. Nie, a jeszcze jest ogórek z cebulą, to już masz 12. Stary, ja pierdzielę. Skoro w końcu coś. Co to jest, schab? Karkówka.
Karkóweczka.
Karkóweczka jest dobra. Ty no, ogórek kosztował 9 za kilogram, to ile może kosztować mięso za kilogram? Patrz, tu nie ma gdzieś ceny. Nie ma, bo to jest wszystko w tych paskach, nie?
Nie, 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 tam pod spodem może być. Nie, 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 nie.
Nie, ale sprawdzę, no bo ja już wiem, co powiem. Nie ma, tylko jest napisane, że 560 gram.
Na pewno jest.
Są tylko dwa sposoby na sukces w naszej grze. Kłamstwo albo fałsz. Oba dobre, oba równie skuteczne.
Czyli to jest pół kilo. Karkówka wieprzowa bez kości. Przechowywanie. Należy spożyć na surowo. Z Adasiem, do wódeczki.
Oszukany.
Dobry plan. <laughs> Co to za przepis? Ty? Dobra, ile kosztuje mięso? Mięso, czyli trzeba wyhodować świnię, trzeba dać jej jeść, trzeba, tak, no wiesz, trzeba poczekać rok, zanim się sprzeda mięso. Czyli mięso powinno być droższe od warzyw, nie? Jak ogórek 9, tak czy nie?
Tak.
Miał nie pomagać. Dobra, no to w takim razie chcę powiedzieć 18 zł za kilogram, ale powiem 15,90.
15,90 to jest za pół kilograma w zasadzie.
Powiedziałem. Czyli za to, no czyli dobrze powiedziałem.
No ale my mówimy o kilogramie.
A, no to 30.
<laughs> Nie, no to nie można.
Ty dwa, czyli mięso jest, ty mięso jest takie drogie?
Pod spodem pan sobie przeczytał. Nie, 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 nie.
Nie, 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 tu nie ma ceny.
Nie ma na dole?
Nie no, przysięgam ci na wszystkie świętości. No, mogę się przeżegnać jak chcesz, ale po co mam się żegnać?
No ale to pan trafił, jak pan nie oszukał.
Nie no, liczyłem, wiesz, staram się logicznie myśleć i 15 za pół kilograma, 30, drogie mięso jest.
No, a to jest dosyć tanio jeszcze.
A to jest dyskont.
No.
Czyli na rynek jakbym poszedł, to bym takie samo mięso, tylko lepsze, kupił za 4 dychy za kilogram.
Przerzucam się na ogórki. Chociaż nie, na cebulę. Gruszki, ogórki. Też będę strzelał, wiesz, to gruszki muszą 8 zł za kilogram kosztować.
7,99.
Ja! Jest! Mój gruniunia. Trafiłem z gruszką. Ja pier papier, słuchaj. Czyli mogę się targować, jak mi pani powie, proszę pana, 9,20, bo tyle to ogórki kosztują, proszę pana. Że pani nie wie, że ja nie wiem, ile kosztuje grucha. Grucha towar ma najlepszy, wiesz. To są dwa owoce, nie wiem, czy wiecie, że pomidor też jest owocem, a my go traktujemy jako warzywo.
Niesamowita sprawa.
Wiedziałeś o tym?
Dziwne, nie?
Że coś tam się robiło.
Coś tam mi się obiło uszy.
Czekajcie. Jabłka zielone, tu jest napisane. Zielone. Jakbym <laughs> się na kolorach nie znał. To może to jest dla daltonistów.
Jest polskie, mam paragonie, że jest polskie.
Polskie. Polskie. Całą zimę przezimowało. Dobrze. Kiedyś zacząłem takie jabłko jeść w pociągu. Takie dokładnie, takie lśniące, piękne. Jeszcze tak wytarłem o koszulkę, żeby się miniło. I taki pan mi się przygląda i tak jem, a ten gość do mnie mówi: panie Pazura, niech pan tego nie je. Ja mówię, dlaczego? Mówi, no takie jabłko. Ja mówię, proszę pana, proszę spojrzeć, idealne. Żaden robaczek tego. On mówi, no właśnie, tego nawet robak nie chce jeść. <laughs> Mówi, to jest tyle chemii i coś w tym musi być. Słuchajcie, jak tu żadnego robaka nie ma, to trzeba uważać. To musi być drogie. Stary, wybić te wszystkie robaki. Dobra, no to w takim razie 7 zł za kilogram.
Nie. 4,71.
Co?
Ja nie wiem, jakieś plastikowe są chyba.
No to stary, ogórek 9, a jabłko o połowę mniej, czyli owoce są tańsze na razie. Zaskoczyłeś mnie, powiem ci tym wyznaniem. Weźmy tego pomidora. Pomidor będzie droższy.
Malinowy, malinowy. Tak jest.
Malinowe, to one są dobre, malinowe są dobre. Ja uważam, że one powinny być drogie, ale jeżeli ogórek kosztował 9, patrz, metodą dedukcji, to pomidor musi kosztować mniej więcej tyle samo. Iść w górę czy w dół? Pazur. Idź zawsze do góry idź.
Zawsze.
Jest tak jak bramkarz obiera sobie róg przed karnym, wiesz?
No właśnie.
W prawo czy w lewo. Dobra, nie.
Tylko dwie możliwości.
6,90.
Nie.
Czyli te 12?
Więcej.
15?
Więcej.
Pomidor?
No.
Za kilogram?
No. To jest dla mnie zawsze zagadka największa, bo ja się zatrzymałem, jak pomidory malinowe kosztowały tam, nie wiem, po 8 zł, po 7.
No ta, po 5 były, ja pamiętam, no.
No. Teraz pomidor malinowy kosztuje 18 zł za kilogram. Ja zawsze mam taką...
Ja się poddaję. Ja w takim razie dzwonię do mojego przyjaciela, który produkuje najlepsze pomidory w Europie i powiem mu tak: stary, po prostu jak jesteś, u mnie nocujesz, ja cię żywię, śniadanie, obiad, kolacja, dobry alkohol do kolacji, stary, tylko przywieź mi skrzynkę pomidorów. Jak on przywiezie skrzynkę pomidorów, to znika tak.
2, 4, 6, 8. Ile jedno jajo, czy ile taka ta?
No za to opakowanie zróbmy. 10 sztuk.
10 sztuk? Ja sprawdzę, czy to jest 10. 28 zł.
Nie, tu przestrzelone mocno.
Jajka kiedyś były bardzo drogie, jak ja pamiętam. To co, mniej niż 2 zł za sztukę? Złoty 80 za sztukę? 18 zł? Złoty 50?
11.
Jedno jajko, gdzie kura musi to urodzić. Męczy się i... Stary, ona to bez znieczulenia rodzi. Ko, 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 ko. Zamiast jej dać znieczulenie zewnątrzoponowe. Takiej biednej kurce ona to znosi. I oni to sprzedają za złoty 10, czyli im się to opłaca za złoty 10 sprzedać w sklepie. Czyli ten, kto produkuje te jajka, te biedne kury, ten pan, który zbiera te kury od kur, te jajka od kur, to on to musi im sprzedawać po 20 groszy albo po 30. No tak, no przecież to najwięcej zarabiają pośrednicy, a najmniej producent.
Nie tak.
Ludzie, którzy produkujecie jajka, nie dajcie sobie kaszę dmuchać. Makaron.
Polskie świderki.
Polskie świderki. No to ja znam inne świderki. Makaron świderki. Ile to może kosztować? Pół kilograma tu jest. Taka paczka, tak?
Taka patrz.
6 zł.
3,42.
A ja 6 powiedziałem. Odklejony co? 3 złote za makaron?
3,42, tak jest.
Czyli jednak mąka jest tania. Zboże jest tanie. Skoro makaron jest taki tani, chleb taki tani. Ale wykoncypowałem. To tylko inteligentny człowiek może coś takiego. Ile kilogram kartofli kosztuje? Znaczy, ja uważam, że kartofel powinien kosztować 4 zł za kilogram, a ten pewnie kosztuje 2,90, czyli 4. No to dobrze, że obstawiłem.
Tak jest.
Tyle kosztuje.
Chyba najbliżej w ogóle ze wszystkich strzałów.
No najbliżej, najbliżej. Nie, nie, najbliżej była gruszka. Całowałem gruszkę, nie pamiętasz? Ryż. Ryż, no jest sprowadzany z daleka, bo nie produkujemy ryżu jeszcze. Ile może kosztować taki ryż, taka paczka ryżu? No też jakoś koło 5 zł. 5,60.
3,56.
Ryż jest tani jednak. No dobra, ale czekaj, teraz mamy kaszę gryczaną. Czy kasza gryczana jest tańsza od ryżu, czy droższa?
Nasza Polska.
Myślę, że droższa jest od ryżu. Za kaszę bym dał 5 zł bym dał za kaszę.
Dobrze, dobrze pan myśli.
4,90.
3,69. Tam było 3,56.
No to chude jest, czyli wiesz, czyli w procesie produkcji musi być droższe, bo muszą to odtłuścić. Jaki znawca mleka, nie? Ale nie może być drogie. Myślę, że to jest między 2 a 3 zł. 2,20.
3,14.
3 jednak. To drogo. Albo odtłuszczone. Sorry, pomyliłem się, bo... Myślałem, że pełne. Ser. Pytanie brzmi nie kilo sera, tylko taka kostka, tak?
Tak?
Taka kostka sera. Taka kostka sera. 4 złote.
Więcej.
8?
No, prawie 7,49.
No tak, no bo to jednak tak. Ostatni produkt, słuchajcie, kefir. No kefir będzie tani. Kefir będzie tańszy od mleka, bo to jest przetworzone mleko jednak. No ale wiesz, to jest to, co zostaje, nie? Czyli i te, w takich małych tych 2,50.
2,75.
No, to tak bym dał. Słuchajcie, no ja teraz sami wyciągnijcie wnioski, czy jestem odklejony, czy nie do końca. Zauważacie, zaraz Pazura wyciąga chleb, mówi: o, 80 zł, hello, 8 za kromkę. Nie, ale nie jestem odklejony aż tak bardzo. Moi drodzy, nie wiem, czy ten odcinek wam przypadł do gustu, ale możemy porozmawiać o kwotach innych produktów. Na przykład mój syn jest zachwycony, lubi motoryzację i mówi: tata, tata, chodź, pokażę ci samochód za 40 milionów. No nie ma takich samochodów. Okazuje się, że są. Słuchajcie, czy można zapłacić za samochód tyle, co za mieszkanie? Bo wiesz, bo to jednak jest fanaberia. I mnie interesuje, powiem wam, o to jest ciekawy temat na odcinek. Napiszcie mi w komentarzach, czy byście chcieli taki odcinek. Na przykład, co u nas w naszej cywilizacji jest przeszacowane. Na przykład, wiesz, no czy można kopiąc piłkę zarabiać na przykład, nie wiem, milion funtów miesięcznie, nie? Czy tam 800 tysięcy funtów miesięcznie za kopanie piłki. I ten, no bo jednak, no, albo czy można dostać za kontrakt filmowy, za jeden film 40 milionów dolarów, nie? Za jeden tytuł, bo ja bym chciał. Wtedy byłbym znany jako aktor jednego filmu, <laughs> a bo ja bym więcej już nie robił. A tak. Dzień dobry, jeden film, do widzenia, jestem zarobiony i teraz jadę na wieś i leżę sobie, la la la, słoneczko, tu drinki, wiesz. Sam bym robił te nalewki, różne rzeczy, bo miał czas. Nie grał w filmach, tylko zagrał w jednym za 40 milionów. Co? Dajcie znać, czy byście chcieli taki... I piszcie mi, które waszym zdaniem zawody są przeszacowane, a które są niedoszacowane. Dlaczego jedni zarabiają tak mało, a inni za coś, co wydawałoby się tak... No ale to trzeba wybitnie grać w piłkę, żeby tyle zarabiać. No bo jednak, wiecie, wszyscy <laughs> grają w piłkę, a tylko niektórym wychodzi. Także to też jest jednak jakiś element decydujący o tym, ile to kosztuje. No. Dobra, żegnam się z wami póki co. Pamiętajcie o tym, że moja żona Edyta ma firmę Sky & Co, która produkuje najlepsze perfumy na świecie. Prawda, Adaś?
Tak.
Teraz będzie nowy zapach, miał swoją premierę. I pamiętajcie, na perfumy Sky & Co jest zniżka. Ile tam było? Ona mówiła? Na ile się zgodziła? 30%. Ok? Amber, Sweet Sky, <laughs> Wings. No już ile tych ona ma? Już piąty teraz będzie wchodził. Zapach. Omnia. Och, słuchajcie, ale zaje, ale jak psiknę tym, to dziewczyny, chowajcie się.
No. Trzymajcie się, uwielbiam was, cieszę się, że was spotykam na swojej drodze. Jak mówi ktoś do mnie, cześć wujku, to już wiem, że to jesteś ty, który jesteś po tamtej stronie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Widzimy się za tydzień. Pa.